Cześć, witajcie, z tej strony Expert i zapraszam Was na 10. odcinek Canal Minus Pomarańczowego, który zostanie poświęcony chorwackiej trójce, czyli HRT3. HRT3 to chorwacka stacja telewizyjna należąca do chorwackiego nadawcy publicznego HRT, który został uruchomiony w 1989 roku pod nazwą Z3, lecz w 1991 roku kanał zmienił nazwę na HTVZ3, a oficjalna emisja wystartowała 1 marca tego samego roku. I tak samo w tym roku, a dokładnie 16 września, nastąpiło pierwsze zakończenie nadawania HTVZ3 z powodu uszkodzenia nadajnika, czyli wieży telewizyjnej Sljeme. Wznowienie emisji miało miejsce 7 listopada 1994 roku już pod nazwą HRT 3. Jednak ponowne zamknięcie miało miejsce 28 marca 2004 roku i na częstotliwości, na której nadawała HRT 3, została umieszczona stacja RTL Telewizja. Drugie wznowienie emisji kanału, po którym stacja nadaje do dnia dzisiejszego, miało miejsce 13 września 2012 roku i na antenie HRT 3 są emitowane programy o charakterze edukacyjnym i dokumentalnym, a także różne filmy i seriale. Kanał jest dostępny w telewizji naziemnej na multiplexie M1, telewizji internetowej, a także w telewizji satelitarnej na satelitach Astra 3B i Eutelsat 16A w przekazie zakodowanym. Programy emitowane w tej stacji to Sherlock, Kojak, Morderstwa w Midsomer, Strzały w Dodge City, Domek na Prerii, Simpsonowie, Kulturalna Baština, Na rubu znanosti, Vijesti iz kulture, Treći element, Svijet Klasike, Peti Dan, Posebni dodaci, Szakowski komentar i wiele innych. Logo z lat 1989-1991 to stylistyczna szeroka trójka z wypełnioną górną częścią tworzącą literę Z. Logo z 1991 roku to to samo logo co wcześniej, z tym że w literze Z znajdują się wycięte litery HTV. Logo z lat 1994-1996 to gruby szary napis HRT3, a logo z 1996 roku jest praktycznie takie samo, z tym że dolna część trójki jest wystylizowana na szachownicę, o czym świadczą dwa czerwone kwadraty. Logo z lat 1996-1998 to trójwymiarowy kwadrat w kolorze czarnym i po prawej stronie na górze widnieje biały napis HRT, a po lewej stronie mamy pomarańczowy fragment trójki, dwa czarne prostokąty z napisami Hrvatska Telewizja z czerwonym kwadratem w prawym dolnym rogu. Logo z lat 1998-2004 to podobne logo do poprzedniego, z tym, że mamy tutaj białą trójkę na pomarańczowym tle. I logo z lat 1999 i 2004 i od 2016 roku to szary połączony napis HRT oddzielony ciemno-niebieskimi kreskami, a szachownica znajduje się w dolnej części litery T i po prawej stronie mamy czarną cyfrę 3.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o HRT 3. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia.